Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj przyjechaliśmy tutaj na wieś do nas i mam zamiar nagrywać dla Was nie takiego typowego vloga, tylko właśnie będzie Instagram kontroluje nasz dzień. Czyli na Instagramie będziecie decydować, co będziemy dzisiaj robić. Teraz zadam Wam pierwsze pytanie. Gdzie pójdziemy na spacer? My niedługo będziemy szły tutaj na spacerek, tylko jeszcze czekam, żebyście mieli więcej czasu na zagłosowanie właśnie, gdzie mamy iść, czy pójdziemy tam na drogę u nas na wsi, czy po prostu pójdziemy gdzieś na pola, się przejść tam na łąki. Zobaczymy, jak na razie zagłosowaliście. Na razie jest aż więcej procent, żebyśmy poszły na łąki, ale jeszcze poczekam, bo dopiero mało osób głosowało, bo niedawno dodałam tą ankietę. Ale czekając na Wasze odpowiedzi, od razu może zadam Wam już drugą ankietę. I zadam Wam ankietę, które z przysmaków mam dziewczynom otworzyć. Mam do wyboru dwa chrupaki z firmy Active Pet. Jeden jest to smak drobiowy z miętą, a drugi o smaku wołowiny, więc wybierzecie. Teraz zobaczymy, jaki jest wynik naszej pierwszej ankiety. I wybraliście, że mamy iść na pole. 68% jest. Idziemy. I tam mamy drogę, ale wybraliście, żebyśmy poszły tutaj bardziej w pola, więc idziemy tu trochę się przejść koło sadu. Rzadko w sumie tędy chodzimy, bo to zazwyczaj jest zboże, ale już rozpoczęły się żniwa, więc trochę go ścieli i można przejść. Maja, chodź! Tak, a Maja, no nie wiem, widzicie chyba, gdzie siedzi. I schodzimy sobie na dół. Idziesz? Sonia z nami poszła, ale się w końcu wróciła, bo zobaczyła, że moja mama nie idzie. No więc idę tylko z jednym dzieckiem. Przejdziemy się tutaj troszkę.
Chodź, Majeczka. Zobaczcie, tu mamy już cebulę. Już jest zerwana, urosła. Czerwoną i zwykłą. A tu troszkę pomidorów. I majeczkę też tutaj mamy. Dziś jest bardzo gorąco, dlatego Maja ciągle pije. Wybraliście, żebym otworzyła dziewczynom przysmaki drobiowo-miętowe. Więc zaraz im otworzę i dam po jednym. Tak kreseczki wyglądają i zaraz im dam. Wybraliście, że mam z Sonią pograć piłeczką niebieską. I tak jak zdecydowaliście na Instagramie, gramy z Sonią w piłeczkę i tą piłeczką niebieską, taką jak wybraliście. Zapytałam was, czy mam iść z Zuzią na spacer i w 91% wybraliście, że tak. Nie wiem, czy widzicie, ale Zuzia zasnęła tutaj pod drzewkiem. Już się chyba obudziła. Już się obudziła. I ja teraz pójdę z nią na spacer. I teraz tak szybko przeniosę Zuzię. I Zuzia sobie spaceruje tutaj po trawce.
Teraz sprawdzimy, wybraliście dla Mai karmę o smaku indyka i jagnięciny. Ja teraz dam Majeczce karmę o smaku indyka i jagnięciny. Majeczka już dostanie teraz swoje jedzonko. Czyli karmę o smaku indyka i jagnięciny. Weszłyśmy tutaj za siatkę, znaczy wyszłyśmy i pokażę wam, co znalazłyśmy. No ja pokażę znalezisko. A tutaj jakiś zwierzak zniósł jajko. Tu w ogóle jakieś mrowisko chyba jest. I nie wiemy w sumie, czy to kura mogła tutaj przyjść do nas i złożyć, czy jakiś ptak. Jeśli się znacie i wiecie, czyje to mogłoby być, czy ptaka, czy kury, to piszcie, bo nie było gniazda, nic, tylko po prostu sobie tak leżało. Chyba że spadło z gniazda. A przeszłyśmy tutaj na jabłka. Tutaj na dole, o tędy zeszłyśmy, bo mój tato właśnie trochę skosił. Dało się przejść, bo tutaj były bardzo wysokie trawy. I tu jesteśmy, będziemy zbierać jabłka z jabłonki i właściwie zrywać. Bo widzicie, trochę ich już jest. O, tam u góry, znaczy na telefonie to nie widać, bo wziąłam stąd tylko telefon, nie brałam już lustrzanki, żeby nagrać. A i właściwie wiem, że dzisiaj w sumie jest filmik Instagram kontroluje nasz dzień i tak mało wam zadałam właściwie tych pytań. Ale też dzisiaj jest naprawdę taka pogoda, że jest bardzo gorąco. No i przez to no nic nie możemy fajnego porobić ze zwierzakami, nigdzie rzeczywiście iść na jakiś dłuższy spacer, albo nie możemy na przykład iść na rowery. Nic ciekawego nie możemy zrobić, dlatego też tak mało wam zadałam pytań na Instagramie. No bo nic ciekawego się nie działo, przez to, że jest gorąco i zwierzaki są zmęczone, nic im się nie chce, nam w sumie też. Na razie mamy tylko jedno. Tutaj w pokrzywach trochę jabłek pospadało, więc zaraz je pozbieram.
A zobaczcie, coraz więcej udaje mi się zbierać. A najwięcej ich pospadało w największe pokrzywy. Jabłka już uzbierane, a ja będę kończyć dzisiejszego vloga, dzisiejszy filmik, więc zostawicie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.